Oj mordeczki, wiara w przynętę to jest to! Vibroworm, kolor dwanaście. Piękna sprawa. Siema, siemanko moi drodzy, witam wszystkich bardzo serdecznie na kolejnym filmie. Dzisiaj skupiam się na okoniach, a konkretnie okonie na drop shota. Jaki będzie rezultat, jakie będą brania, w ogóle czy coś się będzie działo, zobaczymy. Zapraszam Was na oglądanie tego filmu i trzymajcie kciuki, żeby coś fajnego siadło. Dobra. Ostatnia szansa na złowienie ryby. Dlaczego ostatnia szansa? Może nawet w tym roku. Wiecie dlaczego? Otóż dlatego, że od jutra niestety zaczynają się zajebiste mrozy. Plusem, małym, bo małym, ale jednak tej całej sytuacji jest tylko to, tylko i wyłącznie to, że może poczują, że mróz jest od jutra i że nadchodzi front jakiś tam dziwny i że zaczną brać. Ale niestety minusem jest to, że woda poszła w górę i niestety zawsze jak ta woda tu idzie w górę, przynajmniej w moim przypadku, ja mam beznadziejne wyniki i się nic ciekawego nie dzieje. Jak woda jest niższa, to te ryby jakoś tam lepiej współpracują. O, ale ładne branie. Byle nie szczupak, byle nie szczupak. Może być to dobry oks. Niestety jest to okoń. Na szczęście. Nie niestety. Ale branie, ładny, kwadratowy okonek. No, zobaczcie. Kurde, strzelił, bardzo mocno się wkurzył. No, taka trzydziesteczka. Ale jak zassał przynętę. Zobaczcie sami, pięknie. Przynęta zassana. Dobra rybka jest. No i siadła pierwsza rybka dzisiaj, zobaczcie. Jest zimno. Rybka. Oj, taka za trzydzieści centów, ale zobaczcie, jak wpierniczona. Pięknie przynęta, vibrowormik pięknie zassany. Bardzo fajna ryba, mocne branie. trzydzieści plus. Wraca oczywiście do wody. Leć do wody, piękny grubasku. Bye bye. Siadła ryba. Wypuściłem ją. Na dobrą sprawę przyszedłem w to miejsce, gdzie nigdy nie łowiłem do tej pory. Okazało się, że wszędzie tutaj za mną pojawiały się jakieś spławy ryb. Widać było, że żeruje okoń. No i co? Wypuściłem tego okonia i dosłownie po dwudziestu trzydziestu, trzydziestu sekundach ucięło totalnie. I niestety, ale już nie widać tych spławów i nie miałem żadnego brania.
No i nie wiem, chyba będę szukał dalej szczęścia w takim razie. No ale dobra, siadła pierwsza rybka, rybka okolice trzydziestu centymetrów, myślę, że troszeczkę może ponad trzydzieści, takie jeden. Nie jest to istotne, czy to miało dwadzieścia dziewięć, czy trzydzieści dwa. Fajna, gruba ryba i to cieszy. Skusiła się na vibroworma pięciocentymetrowego w kolorze oczywiście moim ulubionym, czyli dwunasty. Wszystko na to kosze. Wszystkie ryby ostatnimi czasy, szczególnie na dropshocie. Petarda. Ten kolor to jest absolutna petarda. Świetnie się prezentuje w wodzie, zupełnie inaczej niż w ręce. Także spoko. Fajnie, że ta rybka siadła. Co ciekawe, w zupełnie innym miejscu niż zazwyczaj ja łowię. Zobaczyłem na tafli wody, że ta ryba się przemieściła, że tutaj są spławy, że tutaj widać ataki okoni powierzchniowe, mimo tego, że tu jest dość fajna woda. No i właśnie z tego miejsca, gdzie ten popłoch się tutaj dział, ta ryba wyjechała i to cieszy. Ale to też pokazuje, że no nie mogę tkwić w tych swoich przekonaniach przez całe życie i siedzieć w jednym miejscu. Ja tam mam taką swoją teorię odnośnie tej wody, że jest spoko siedzieć w jednym miejscu, danym miejscu. Wiem, że tam te ryby są, a jeżeli ich nie ma, to w którymś momencie dnia tam wejdą. Pamiętam, że rok i dwa lata temu tak robiłem, że stałem praktycznie w jednym miejscu i rzucałem sobie tylko tam lewo, prawo na jakimś odcinku. No i były takie momenty, że jak wychodziły te okonie na żer, no to łowiłem niemiłosiernie. Pięknie, dużo ryb, dużo ładnych ryb, ale często było tak, że siedziałem trzy godziny bez brania. I ciekawe, jakie są wasze doświadczenia, bo może macie tak, że macie lepsze efekty, jak sobie chodzicie. Jednak, jak sobie się przemieszczacie, a nie stoicie w jednym miejscu. Dajcie mi znać teraz koniecznie w komentarzach. Ja sobie grzeję ręce, aż parzy mnie normalnie, powiem wam, już jest w rękawiczce, łapię temperaturę, aż mnie parzy. Takie jest, taka zimna woda. Ostatnio jak sprawdzałem, to miała niecałe dwa stopnie Celsjusza, no więc raczej nie za ciepła. Co to było? Że one tak delikatnie biorą i skubią, że warto każde wytrącenie i każda jakaś tam zmiana, co poczujecie, niekoniecznie musi być to kliknięcie, uderzenie, puknięcie. Cokolwiek, co wam się wydaje, że jest inne, lepiej delikatnie przyciąć, niż żałować, że wam spadła duża ryba, jak ja ostatnio, jak byłem na pontonie. No piękna ryba mi spadła. Przez to takie, że tak wciąłem tak z czapy. Od niechcenia. No widzicie? Mówiłem, że było branie? Zsunięta guma.
Widzicie, te ryby tak biorą teraz, leniwe są. Biorą tak, że czasami jest branie bez brania. W sensie, że nie czuję brania, a na końcu zestawu nagle jest ryba. Albo tak jak było teraz i takie delikatne strasznie branka, że przycinam i niby coś tam jest, jakaś tam ryba, ale chyba niekoniecznie duża. A tutaj nagle po kilku sekundach holu się odpala i jest masakra normalnie, jakbyśmy inną rybę holowali. To jest wtedy coś pięknego, bo okazuje się, że ryba, co myśleliśmy, że miała za dwadzieścia centów, nagle się okazuje, że ma trzydzieści sześć na przykład. Piękna sprawa. Ale było branko piękne. Takie dobre, fajne pociągnięcie. Nie taki strzał szczupakowy, nie takie pstryknięcie, tylko takie fajne właśnie zasanie. Wszystko czuć na tym kiju. Fajne, fajne. Szkoda, że nie wcięte. Jest teraz. Jest teraz jakaś ryba. Mam nadzieję, że okoń. Tak, okoń. Jakiś w ogóle dziwny wariat. O, muszę zdjąć rękawiczkę szybko, szybko, szybko. Patrzcie, mam nadzieję, że poprawił. Ten już jest na pewno powyżej trzydziestu centów. To dobrze. Patrzcie. Już, mordo, już cię biorę. Zobaczcie na to. Piękna ryba. Ciekawe. Bardzo ciekawe, czy to jest ta sama, <laughs> która przed chwilą cyknęła i pół metra dalej wzięła. Zobaczcie to. No i kolejna ryba siadła. Piękne, mocne branie. Bardzo delikatnie zapięta. Ale zobaczcie, piękne płetwy, piękne kolorki. Gruba, fajna ryba, chociaż nie najgrubsza, jaką tutaj złowiłem. Bywały gorsze, bywały bardziej okrągłe. O, zaraz się sam wypnie. Zobaczcie, co wyciągamy. Cyk. Vibroworm na naszych hakach z B K K. Piękna sprawa, mocne zestawy muszą być, żeby fajne ryby wyjeżdżały. Zobaczcie na to, jaki piękny, zimowy można powiedzieć, lub na pewno późno jesienny okoń. Piękna sprawa, zobaczcie sami. Nawet więcej niż myślałem. trzydzieści trzy centymetry.
Oj mordeczki, wiara w przynętę to jest to! Vibroworm, kolor dwanaście. Piękna sprawa, kolejna ryba, tym razem trzydzieści trzy centymetry. Ciekawi mnie jedna rzecz, bo miałem bardzo delikatne branie i dosłownie metr później, jak przeciągnąłem przynętę, siadła ta ryba. Ciekawe, czy to ta sama. Jak myślicie? Czy może ich jest tam mnóstwo? To akurat wątpię, bo pływałem tutaj i było ich bardzo mało, a nie mnóstwo. Ale nieważne. Jak myślicie? Czy to mogła być ta sama ryba? A ja wracam do wędkowania, a wy piszcie w komentarzach. Bardzo dobrze. Siadła kolejna ryba. Powiem wam tak, wiara w przynętę to jedno i wiara w przynętę to też drugie. Przetestowana ogólnie jest ta przynęta tutaj, dlatego ja ciągle na nią pałuję. Nawet jak się przez jakiś dłuższy czas nic nie dzieje, staram się bardzo mocno nie kombinować. Czasami kombinuję z, z kolorem, ale i tak najwięcej efektu właśnie mam na ten kolor. Dwunastkę. On fajnie się mieni w wodzie, zupełnie inaczej wygląda niż tutaj w ręce. Jezu, jaka lodowata woda. <laughs> Dobrze, że są rękawiczki, masakra. Lodowata. Eee, także trzydzieści trzy centymetry. Fajna ryba. Ciekawe jest to, że <laughs> miałem skubnięcie i potem ja wiem z metr mniej więcej, tak. No to nie było tak od razu. Z metr dalej, jak przesunąłem przynętę, to już delikatne, ale wyczuwalne już branie. I ta ryba siadła, ale była tak delikatnie zapięta, to jest to, co mówiłem wcześniej i na poprzednich filmach również, że są bardzo, bardzo delikatnie zapięte. Niestety. No i to też często potem spadają. Taka, taka prawda. Ja póki co dzisiaj nie miałem żadnego spadku, tylko dwie ryby w ręce i dwie ryby niewcięte. Czy trzy nawet już. Jakoś tak. No, kilka osób się mnie pytało, co ja noszę w tej wielkiej torbie i po co mi to nad wodę, skoro można mieć to wszystko w małym pudełku. No niby tak, no ale no jest tego za dużo. No, okulary muszą być, no bo jak to bez okularów czasami wyjdzie słońce i co wtedy? Mnóstwo jakiejś tam różnej grubości fluo, fluorokarbonów, tak żeby było, można było się dopasować do tego, co się dzieje w tym momencie nad wodą. Jeszcze jest kilka oczywiście tam na dole. Oczywiście musi być zapas bardzo dobrych haków. D S S WORM, genialna opcja. Jest tutaj tych paczek kilka. Nie chcę mi się tam grzebać. Ale są jeszcze też i te fluo. Na te fluo ostatnio też fajnie mi cykały, ale nie miałem kamery ze sobą. Zostały w domu niestety. No, powerbanki, nie powerbanki, ładowarki, nie ładowarki.
E, główki jigowe różnego rodzaju, różnego pokroju, w razie w gdyby trzeba było. No i oczywiście przynęty, u mnie najwięcej vibrowormów pięciocentymetrowych. No tutaj dalej idziemy, no to cały czas jest jakiś tam sprzęt elektroniczny. Sześć par rękawiczek, a tak serio to dwie. Różne gumy, różne przynęty. Jeszcze więcej różnych gum, różnych przynęt. Przypony, nie przypony, ciężarki do dropa, nimble, vibrowormy, o te akurat nanominoły. Tutaj jakiś secik tofu, znowu tofy. O, te fajne były te. Cruel Lichy, czy jak to się tam zwie. Też spoko, połowiłem w tamtym roku. No i oczywiście vibroworm dwanaście, vibroworm dwanaście. Kolor oczywiście, vibroworm jakiś taki dziwny, inny, wyblaknięty, oczywiście żartuję, wziąłem sobie po prostu dla testu. Eee, o, Active Slagi dwa, dwucalowe, to jest też spoko temat, zaraz sobie to założę, bo on ma ten taki dziwny ogonek. Dobrze, że sobie tu zajrzałem. I tak dalej, i tak dalej. Fluorokarbon, milion przynęt, miarki, niemiarki. Wszystko, kilka zapasowych kabli, wszystko, moi drodzy, musi być. Kilka razy zapomniałem tego całego mandżuru zabrać, tylko wziąłem sobie podstawowe rzeczy. Ja to mi tego brakowało, a, ta, a to tamtego, więc teraz już noszę wszystko. Lekko nie jest. Jest. Byle nie szczupak. Trochę brzmi jak okoń, ale nie wiem już sam. Już mi się kamera przekrzywiła z radości. Jeśli to jest okoń, to mi się wydaje, że jest przyjemną rybą. No już wcześniej myślałem, że to okonia. Co to jest? To jeszcze nie widzę. Szczupak oczywiście. Dobra, idę dalej, bo to jest smutno z tymi szczupaczkami. Jeszcze rzucę sobie tam w prawo ze dwa, trzy razy. Dwa, trzy razy w lewo. O, przy tym... O, chodź tutaj. No tak, gdyby to był tej długości okoń, to już by było spoko. No ale nie było. Rzucę sobie w lewo dwa razy, w prawo dwa razy, a przy tym łowieniu to jest jakieś dwadzieścia piętnaście minut. I potem przejdę dalej, zobaczymy, czy coś się zmieni.
Ach, spierniczyłem branie. Fajne właśnie, takie nieelektryczne, czyli jak ja to mówię tutaj, bliżej do okonia jak do szczupaka. Wyczuwalne, ale dość delikatne branie. Kurde. Niedobrze. Ciekawe, czy zsunięta guma, czy w ogóle nie trafione było. Zobaczcie, Active Slack, zsunięta guma. Było, jak nie patrzeć. Aj, szkoda. Już za chwilę. Jest. Kurde. Jest. O, dobry. O kurde. O skubany. O cholera jasna. Dobra ryba chyba jest. Jeżeli to jest oczywiście okoń, a nie szczupak. Nie wiem jeszcze. Ale było branie spartolone. Branie spartolone. I ryba finalnie. Podbierak cykniemy. Znowu ty chamie, prostaku. No już podbierak wrzuciłem do wody. <laughs> Najgorzej. Znaczy wiecie, wy też tak tego nie, nie, nie odbierajcie, że ja tam się nie cieszę ze złowionej ryby czy coś, tylko chodzi o to, że to rozczarowanie, że to jest inna ryba niż oczekiwałem, wiecie o co chodzi. Opa. Przecież mógł to być wspaniały okaz okonia. Tamte brania też w takim układzie to były prawdopodobnie szczupaczki właśnie tego typu. Idę dalej. Miałem już nie iść dalej, ale idę dalej, bo tutaj te szczupaczki mnie irytują. Ten nie wiem, czy szczupak wziął dość blisko, na takim rancie. Kurde, spadł. No ten nie wiem, co to było. Szedł do dna. Jeżeli to był szczupak, to duży. Jak na te szczupaki tutaj. Mógł to być też okoń. No teraz to na dwoje babka wróżyła. Pojęcia nie mam. I to by było tyle, mordeczki, jeżeli chodzi o wędkowanie na dzień dzisiejszy. Coś tam się działo. Coś tam się udało złowić. Dwa fajne okonie. trzydzieści jeden i trzydzieści trzy. Kilka szczupaczków. Jakieś tam niewcięte brania, ale najważniejsze, że coś się działo. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie tego materiału. Widzimy się już w kolejnych filmach. Mam nadzieję, że lód nie skuje wszystkich moich wód dookoła i że będzie dało się łowić. Trzymajcie kciuki. Dzięki za oglądanie. Strzałeczka na razie. Cześć.